No.
No, czemu restart level, no?
No.
What you doing, man?
Szybciej będzie.
Rejma.
Fajny pomysł.
Mam takiego.
Patrz, pokażę ci właśnie tego moda. Albo to później, wiesz? Później jakoś. Później. Się obejdziemy.
Patryk, jak to przeskoczyć?
Ja wiem.
A mnie się pytasz?
Trzeba rozwalić.
Chyba latam. Ale fajne efekty lata.
O, ja też latam. Finek. Ready.
Nagrywasz?
No. Wiedziałem, że zawsze ktoś to powie.
Ale jazda. Nagrywasz?
Zawsze tak jest. Zawsze tak jest.
Ale nie ma znaczenia, bo i tak dźwięk usuwam, ma dobrą muzykę. Tak bu, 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 taką nutę podłożę.
No, mało.
Tu jest coś jeszcze, można podgłosić. A, na słuchawy tylko. My tu właśnie jesteśmy w sklepie teraz. Szukamy sobie jakieś wdzianko. Może coś wpadnie w oko. Zobaczcie. My jesteśmy w tradycyjnym miejscu za budynkiem. I tutaj kupiliśmy sobie McDonalda kupiliśmy sobie. Jak zwykle. I może teraz opowiem od razu, o co chodzi z konfiguracją tego komputera, bo tam mówiłem w filmie ostatnim z serii Zbudujmy Komputer, że będzie właśnie PC do zbudowania, więc może kolega się tu udzieli. Zapraszam.
No więc skontaktowaliśmy się z tym gościem. Znaczy Patryk się skontaktował.
Więc chodzi o to, że ja się skontaktowałem z pewnym facetem, po prostu takie wtyki <laughs> mamy.
No wtyki mamy, nie?
I skontaktowaliśmy się z pewnym facetem i
On nam przysyła części, my budujemy dla niego komputer. Potem będzie tylko go trzeba wytestować. Oczywiście wszystko będzie nagrane dla was.
właśnie, dokładnie, chodzi o to, że jest taka okazja, to przy okazji możemy oczywiście nagrać poradnik, jak to zrobić. I będzie to na dobrym sprzęcie, będą dyski SSD, czterodzeniowy procesor, ale tego na razie nie będę jeszcze zdradzał.
No właśnie.
Będzie odcinek trwał, myślę, że jakieś pół godziny, może 45 minut, bo to wszystko wiadomo, BIOS i tym podobne, no.
Będzie dużo zabawy.
Dokładnie, więc gdyby coś się ciekawego działo, to zaraz wracam, znaczy nagrywam.
My tu właśnie omówimy taką biografię, gdyż patrzymy kamerę, może tu mnie będzie źle widać.
Mogę podtrzymać.
Patryk, to chyba ciemno, nie?
No.
Bo jest słońce, no to zamieńmy się, o tutaj nie zostanę, a ty tu. Gdyż Patryk właśnie chce się dowiedzieć, jak to z tym sprzętem u mnie. Ostatnio wyposażyłem się w dobry dosyć, nie mówię, sprzęt audio, możesz pokazać widzom. 5.1, kino Samsunga.
No i tam subwoofer na dole.
I jakie jest twoje pytanie?
Kiedy to wszystko się zaczęło?
Oczywiście od skrzynki się zaczęło, od peceta. Mianowicie peceta zacząłem składać jakoś tak w roku 2010 przed wakacjami, w sierpniu. Na początek kupiłem płytę główną. W ogóle może na blogu później to opublikuję, moją całą biografię. Co to jest?
Tak, to na pewno jest dobry pomysł.
Tylko w opisie, nie napiszę. Mianowicie kupiłem na początek płytę, później tata mi dołożył na zasilacz i procek i resztę komponentów po jakimś tygodniu niecałym. Potem ja oddawałem to w ratach po 80 funtów i tak dalej, i tak dalej. I cała skrzynka została złożona. Oczywiście było to z badziewnym monitorem, którego teraz nie widzicie, bo został sprzedany akurat. I kupiłem to. Stare głośniki, jak widzicie tam, w rogu możesz pokazać, tam są na samym dole.
No.
Tam jest subwoofer, to są stare głośniki Trust chyba, czy Tracer, jakoś tak, 2.1. I z tymi głośnikami jechałem z tamtym monitorem, zwykłą myszką jakąś i zwykłą klawiaturą. Potem zaczęło się w lutym, jakoś na moją urodziny dostałem monitor właśnie LG. I potem...
Cudo, cudo, a nie sprzęt.
<laughs> Nie, do cuda jeszcze brakuje trochę.
No, trochę.
I później za swoje oczywiście, bo z tego co wiecie naprawiam laptopy, kompy, właśnie tu jest jeden do naprawy, możesz pokazać pudło. Tu jest jeden do naprawy. I kupiłem sobie dysk zewnętrzny, który teraz siedzi w kompie, więcej nie będę zdradzał, więcej na moim blogu. Później jeszcze trochę powiem o tym modzie. I co mogę powiedzieć? No i zaczęło się tak, przede wszystkim od myszki, od pada, od biurka, krzesło to akurat dostałem.
Była myszka.
A przy okazji uruchom go, to pokażę ten mod pada, który zrobiłem wczoraj.
Klawiaturka.
Uruchom pada, nie? Przytrzymaj, no właśnie. To jest właśnie <laughs> na niebiesko. Efekt wyśmienity. Więcej na moim blogu, na www.patrykbednarski.pl. Tam na górze jest własne eksperymenty, zakładka, tak mi się wydaje, tak to nazwałem. I będzie jeszcze coś o dysku, ale to wkrótce. I zaczęło się biurko, to jakoś to się zebrało wszystko, potem drukarka jeszcze doszła.
Myszkę zakupiłem, podkładkę dostałem, Kodaka zakupiłem, o tym zapomniałem wspomnieć. Kodaka zakupiłem też jakoś w lutym, nie, w styczniu 2011, tak na początku roku, gdyż była promocja, dałem 8 dych z 160. Widzę, że patrzysz na telefon.
Tak, bardzo masz fajny telefon.
No wiesz, telefon osobiście to wziąłem na raty. Płacę 21, 20, 21, 20 funtów 50 pence na miesiąc.
Mhm.
Telefon jest na raty wzięty na 2 lata. No i tyle chyba ze sprzętu, nie? Co ja to jeszcze mam? Nic chyba.
Biografia sprzętu Patryka.
<laughs> Biografia sprzętu. <laughs> A, oczywiście wymieniłem grafy dwie. Tam jest cały rozpis, ile rat muszę spłacać i tym podobne.
Mam pokazać?
No, możesz włączyć makro. I teraz bliżej. Właśnie. Jak oddalasz to makro, oczywiście tam spustem włączyć. No i tak to wygląda. Grafy zakupiłem, SSD zakupiłem. RAM. I na razie się dobrze wiedzie.
A właśnie, RAM.
No RAM, no 8 giga starcza.
8 giga dobrego RAMu.
8 giga starcza, wiesz, ja renderuję dużo filmów, robię w ogóle dużo filmów i mi dużo RAMu jest potrzebne, bo Vegas lubi RAM i trzeba mu dać go jak najwięcej się da. I ogółem tak wygląda sprawa z tym sprzętem w tym pokoiku. Ogólnie niedługo się przeprowadza, więc ustawię to wszystko, na przykład ten głośnik tylny powinien być na rogu, ale już nie chciało mi się tego ruszać, wiercić i tym podobne, więc tak po prostu zostało. To więc tak to wygląda. Tutaj trochę głośniej trzeba mówić, bo to nie ma nastawiania mikrofonu. Niech ten wiatr przeminie. Wow, ale wieje. Killer. Patrz, automatyczne makro się robi. Patrz. Automatyczne makro, a tam na zewnątrz jest takie, widzisz? T. A teraz oddalę i się robi automatycznie, zaraz się, o, widzisz, jakie zostało. Dobra, możemy chyba zaczynać, nie?
Tak.
Może daj mi moją małpkę.
Proszę bardzo.
<laughs> O, ale daję. <laughs> O, we mnie zadarłem.
O czym chciałbyś porozmawiać?
A o czym my tu gadamy na kanale PatrykBednarskiPC?
No chyba o pecetach.
<laughs> Dokładnie. Oczywiście, może ja mówiłem tam wcześniej plany. Co ty planujesz? Ponieważ w przyszłości oczywiście...
A tak, plany na komputer.
A, bo... Proszę bardzo, głośniej aby.
A, o. No więc tak, składam nową maszynę, zamawiam za tydzień wszystkie części.
Ze strony scan.com.
Bez żadnej tutaj product placement, jak to każdy mówi.
No dobra, dobra.
Gdyż jest to... Chodzi o to po prostu, że Patryk... Zastanawiam się ogólnie, Patryk się zastanawia nad Intelem i AMD, ale z budżetu wychodzi, że to będzie jednak czterordzeniowy AMD.
O!
Jeszcze nie wiadomo do końca.
Nie wiadomo, nie wiadomo.
Proszę bardzo, dalej, nagrywam.
Ale wszystkie komponenty może nie będę mówić wszystkie.
Głośniej trochę. No ja wiem, może...
No bo ja wiem, 8 GB RAMu, SSD, prawdopodobnie 2 SSD, ponieważ te HDD są teraz tutaj tak drogie, że naprawdę się nie opłaca.
No.
To będą dwa SSD w RAIDzie.
<laughs> No, dalej. No. Rejdzie 0.
RAIDzie 0, oczywiście.
Okej, Rejdzie. Raid 0. No.
Także tak, potem jak już kompa złożę, dojdzie nowy monitor.
A mi ręka zimno. No.
24 cale, prawdopodobnie LG albo Samsung.
Mhm.
Dalej karta graficzna, tam kolejna 6870.
Crossfire.
Oczywiście Crossfire.
Moc! <laughs> Moc!
<laughs> I tak to będzie się odbywało. Kasa będzie wydawana na sprzęt. A przede wszystkim, żeby nagrywać więcej poradników, ponieważ z tym sprzętem to teraz.
Przede wszystkim, tak? A zapraszamy na Patryk Patalanwista 1. Ja tam polecę go na moim kanale, żeby się tu chłopak rozpowszechniał po sieci.
O tak. Będą poradniki, ludzie.
A jeżeli chodzi o tą rzecz, o nagłośnienie. O!
Nagłośnienie.
Co z nagłośnieniem, bo to... Zresztą widzieliście tam klipa, ja na przykład nagłośnienie mam następujące. Tam kino i takie coś, a ty?
Tak. Na razie mam system audio 2.1. Takie dwa głośniczki bez subwoofera, bo ja
No.
prawdopodobnie kupię sobie po prostu słuchawki, bo no, nie będzie mnie stać na system stereo.
No.
Także słuchawki.
Czyli słuchawki dobre, tak?
Do grania takie.
Słuchawki do grania. Rozumiem, więc jak tam będę u Patryka, to w każdym bądź razie będę coś nagrywał odnośnie tego nowego sprzętu, czy jakoś tak, jak coś będzie miał. Ale na razie właśnie dogadaliśmy się z tym facetem, dla którego będziemy składali to. Ty rozmawiałeś, nie? Ty w ogóle masz numer do tego. I ogólnie coś tam facet ma nam przysłać jakieś komponenty, więc film będzie na pewno. Ale wieje. Ja nie mogę.
Strasznie.
Pokażę wam tu świetny budynek, który tu już stoi od 3 lat i nikt go nie remontuje. Spójrzcie. A tak przy okazji ten klip to nagrywamy Xperią, bo już Kodaka nie chciało mi się brać z domu, nosić tego wszystkich w tych kieszeniach. I wiecie sami jak to jest. Ale ogólnie kolory bardzo dobre. Tutaj makro też jest fajnie zrobione. Jeszcze bliżej. Właściwie jest na autofokus. Zobacz jak fajnie patrzy. Tak czyściutko.
Super.
I tutaj przenosimy. W ogóle fajny, fajny tryb. AF. Więc co więcej? Coś więcej do powiedzenia dla widzów?
No tak, wypijemy małpkę i idziemy na boisko grać w piłkę.
Też będzie makro. Chyba. Jak wykryje. Oho, jakieś problemy?
No, mniejsza mowa. To co robimy? Na boicho.
Tak.
Daleko mamy? Nie. <laughs> Tam. Dobra, my spadamy. Wieje jak, nie wiem.
Tak.